Jadą!
Lecą!
Ładujemy się w nich.
5 radiolek.
Jadą tunelem chyba.
Czekajcie, ja tu jestem na tym.
Nie, dobra, jadą na Arkadiusa.
To za tunelem, jazda.
Dobra. Ja będę wbijał dwie ostatnie
Za tunelem, za tunelem.
Nie, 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 nie jadę tunelem.
radiolki. Dwie ostatnie radiolki będę się wbijał.
Dwie ostatnie radiolki, słyszysz?
Dobra.
Wbita, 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 wbita.
Tylko mówcie kiedy. Teraz? Oni tu skręcają.
A, dawaj,
Dawajcie teraz, dawajcie teraz, no jak możecie teraz.
Czekaj, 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 czekaj.
Zanim do budowy dojadą, bo wtedy to lipa.
Dawaj, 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 dawaj.
Teraz, dawaj.
To go.
Dobra, dawaj potem radiolkę.
O, jeden poleciał w ściany, tutaj jest 150. A.
GMC obie.
Dawaj.
GMC.
Uważaj stąd długo. Jesteśmy w kanapce jesteśmy, długa,
Uwaga z długą.
Kanapce.
Camacho.
długa w kanapce.
No.
One down, one down!
Leży, leży, leży! Jeden leży.
Tutaj czterech na długiej czterech. Od dołu, od dołu, od budowy.
Ja długą pomagam długiej.
Czterech od budowy, czterech od budowy.
Ej, to twój.
Dawaj, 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 dawaj.
Leży drugi.
Dobra, brawo.
Gdzie?
GMC dwóch.
Boli go, boli.
Od budowy.
Ała, auć, auć, auć.
Trzymaj się.
Pomóżmy długiej, pomóżmy długiej.
Ja się bandażuję.
Budowa, wjechałem budowę.
Bo zmieniam pozycję.
Dobra, budowa leży.
Tutaj GMC, GMC, GMC.
Zostaje jeden o nich bardzo dostał do mnie.
Dobra, walimy tamtych.
Mam sobie bandaż.
Zbieramy naszych, jedziemy.
Wjeżdżają, wjeżdża, wjeżdża.
Jadę na nich.
GMC budowa.
Dobra, ja go wypuszczam szybko.
Jestem z tobą, Itanek.
Ja tu zostaję.
Chodzą na budowę, dawaj ze mną.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jestem.
Ilu ich zostało, wiecie?
Czterech chyba.
Budowa, jeden budowa.
Budowy są. Prawo tam masz ten! Kto jest tam?
Leży.
Down, down, drugi down.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden pomocy!
Na mnie jeden. Na mnie jeden, tym 150, chodź.
Biegnę.
Jestem, jestem, jestem.
W ulicy, w ulicy.
Jestem, jestem. Zaraz.
Masą go z każdej strony.
Zeskoczył do uliczki. Będzie u ciebie chyba.
Pomocy.
Drugi, trzeci down.
Leży.
Budowa, budowa, oni na budowę weszli.
Dobrze. Góra, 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 góra! Drabiną wszedł.
Po drabinie szedł.
Uważaj, uważaj, uważaj. Nie, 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 nie wchodź, nie.
Ja cię Itanek, to jest głupie.
Wchodź, wchodź tam, wchodź. Ja wchodzę z tobą.
Jest głupie, ale chuj.
Jak leży czy nie?
Skoczył!
Nie.
Ej, zeskoczył.
Leży!
Wszyscy.